Jest wtorek, czwarty dzień marca, Marek Klapa, Polskie Radio 24 oraz jak widać Telewizja Biznesowa. Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnej analizie rynkowej właśnie w naszej telewizji, a na łączach jest razem z nami Albert Rokicki, Longterm.pl. Witaj, Albercie, dzień dobry.
Witam Mareczku, witam wszystkich widzów.
Ależ od naszego ostatniego spotkania się porobiło. Już nie sposób pominąć piątkowych wydarzeń w Białym Domu i tej scysji, awantury, jak zwał, tak zwał, ale absolutnie nieprzewidywalnego charakteru nabrało spotkanie Donalda Trumpa z Wołodymirem Zełenskim. To oczywiście również rynki musiały rozegrać po swojemu, ale dzisiaj w nocy chociażby informacje o cłach nakładanych przez Stany Zjednoczone właściwie we wszystkich możliwych kierunkach geograficznych. No i patrzymy na rynki dzisiaj rano, przypomnę, rozmawiamy we wtorek 4 marca, no i nie wygląda to dobrze, bo giełda od góry do dołu na czerwono i to w niektórych przypadkach z solidnymi zjazdami.
No niestety, no nie jest to dla nikogo zaskoczenie, że giełda przyjmuje to bardzo negatywnie, szczególnie nałożenie ceł na najbliższych swoich partnerów Stanów Zjednoczonych, czyli na Meksyk i Kanadę. Myślę, że rynki trochę się łudziły, być może naiwnie, że jednak Trump zmieni zdanie i ponownie przedłuży te cła. No, śmieliśmy się tutaj troszeczkę pół żartem, pół serio. Mówiłem, że Trump przynajmniej przez te 2 miesiące pierwsze tego roku porównywałem go do psa, który szczekał, ale jeszcze nie gryzł. Natomiast teraz zaczął gryźć i to dosyć mocno, co odczuwają jego najbliżsi partnerzy jak na razie, czyli wspomniany Meksyk i Kanada, ale również Chiny, bo dołożył im kolejne 10% ceł wobec tych już nałożonych 10% na samym początku kadencji. A przypomnijmy, że Chiny i tak płaciły już nawet około średnio od 30 do 50% ceł były nałożone na chińskie towary, więc tutaj no naprawdę gigantyczne obłożenia celne się robią już skumulowane łącznie. Teraz pewnie czas na Unię Europejską, ale powiem szczerze, gdyby ktoś mi powiedział jeszcze kilka miesięcy temu, że to wszystko się wydarzy faktycznie, de facto będzie 20% skumulowane ceł na Chiny, 25% na Meksyk i Kanadę, co ja bym nawet nie przypuszczał i myślę, że większość obserwatorów nie przypuszczało takiego obrotu spraw, że indeks będzie spadał tylko, ja mówię w cudzysłowie, tylko 2%, czy nasz indeks ponad 2%, no to bym nie uwierzył, bym myślał, że to spowoduje jakiś o wiele większy krach, być może nawet, ale przynajmniej jakieś mocne załamanie. Odpowiedzią na to jest być może zdyskontowanie większości tych obaw przez rynek wcześniej, no bo jednak Trump właśnie szczekał, zapowiadał te swoje posunięcia, więc myślę, że dużo poważnych uczestników rynku już to uwzględniło w swoich strategiach inwestycyjnych, dlatego też nie ma może takiego dużego, dużego szoku.
No właśnie, dużego szoku może nie ma i rzeczywiście tutaj to napięcie rosło bardzo powoli. Wiedzieliśmy, czego możemy się spodziewać, chociaż pewne nadzieje były na to, że jednak Donald Trump zmieni trochę swoje podejście, ale nic bardziej mylnego. Ja wiem, że my się tutaj rolnictwem nie zajmujemy, ale bardzo symptomatyczne jest to, co Donald Trump powiedział do rolników i do farmerów w Stanach Zjednoczonych. Powiedział takie zdanie, że przygotujcie się, będzie bardzo dużo pracy, trzeba będzie wypełnić rynek wewnętrzny, a na końcu powiedział, życzę wam dobrej zabawy. Ja mam wrażenie, że teraz Donald Trump tak na dobrą sprawę Ctrl-C, Ctrl-V, to samo zdanie chciałby powiedzieć do innych branż amerykańskiej gospodarki, bo do tego to zmierza. Ja wiem, że słowo izolacjonizm jest grubym słowem, ale no, gdzieś ta ścieżka wiedzie właśnie w tym kierunku.
No, można tutaj się śmiać z tych wypowiedzi, natomiast na pewno nie jest wesoło i inwestorom giełdowym i myślę, że w dłuższym terminie również obywatelom Stanów Zjednoczonych, czy w ogóle dla całego świata nie jest to korzystne. Nawet Warren Buffett, który przerwał milczenie, można <laughs> powiedzieć, bo nie udzielał żadnych komentarzy wobec poczynań Donalda Trumpa dotychczasowych, natomiast po wprowadzeniu ceł wypowiedział się, że jest to bardzo negatywne, nawet wręcz porównał to do wypowiedzenia wojny. No, definitywnie jest to wojna handlowa, na tym wszyscy tracą. Moim zdaniem jest to duże zaburzenie w światowym handlu, w gospodarce, no i niestety nie było jeszcze przykładów historycznych, żeby to wzmocniło wzrost gospodarczy i żeby to pomogło we wzroście gospodarczym jakiemukolwiek krajowi. Jest to strategia taka XIX-wieczna, wręcz beggar the neighbor, czyli musimy osłabianie naszych sąsiadów.
Mhm.
No właśnie to robi Trump. Ja przypomnę, że właśnie w XIX wieku w ogóle na samym początku powstania Stanów Zjednoczonych właściwie jedynym wpływem do budżetu rządu były cła. Nie było w ogóle jeszcze podatku dochodowego, więc Trump chyba chce cofnąć Amerykę o jakieś 150-200 lat, <laughs> kiedy Ameryka też miała takie zapędy do podbojów.
Mhm.
Ja przypomnę, że przecież Kalifornię zdobyła od Hiszpanów, wiele innych regionów musiała zdobyć od Meksyku bodajże. Nie jestem ekspertem od historii, ale to mi troszeczkę przypomina jednak cofanie się do jakichś zamierzchłych historii, do wojen handlowych, wręcz do pokus o zdobywanie kolejnych terytoriów. Pamiętamy te wypowiedzi o Grenlandii, o Kanadzie przecież <laughs> nawet, że chciałby Trump włączyć jako 51.
No tak.
stan bodajże, tak?
Mhm.
Także no niestety nie idziemy w dobrym kierunku. Jedyne, co może no, chwilowo wyjść na plus, no to jednak Trump, to co mówiłem, cła, tak nieintuicyjnie, ale cła są przeciwinflacyjne, czyli one mogą schłodzić gospodarkę, zahamować handel, sprawić, że jeżeli te kluczowe produkty są oclone, obywatele muszą je kupować, no bo muszą, no bo to jest mus, że musimy kupować te kluczowe dla nas produkty, to nie mamy tyle pieniążków, żeby wydawać na inne rzeczy, na jakieś dobra, bez których możemy się obyć i to hamuje gospodarkę bez dwóch zdań. Przykład chociażby lat 30. ubiegłego wieku, no niestety cła wprowadzone wtedy też przez Stany Zjednoczone pogłębiły wielki kryzys, który rozpoczął się w 29 roku. Także nic dobrego z ceł moim zdaniem nie wyniknie. Stany Zjednoczone nie poprawią sobie znacząco budżetu, deficytu budżetowego i swojego zadłużenia. Niestety tutaj jeszcze dochodzi ten czynnik, że są duże ograniczenia też wydatków rządowych, więc to jest kolejna sprawa, która zahamuje wzrost gospodarczy. No ale ja mówię, no nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, przynajmniej inflacja zostanie zgaszona, zdławiona moim zdaniem w tym roku już totalnie i Fed będzie mógł co? Obniżać stopy procentowe, więc być może jest to jakiś taki, w tym szaleństwie jest jakaś metoda i być może taki jest ukryty cel Trumpa, żeby właśnie zahamować totalnie inflację, obniżyć sobie stopy procentowe, obniżyć koszty obsługi zadłużenia, bo zauważmy, że rentowność dziesięcioletnich obligacji amerykańskich znacząco spada, no bo wiadomo, jak jest zawierucha na giełdzie, no to obligacje stają się atrakcyjne, a rentowność spada, jak ceny rosną obligacji, jak jest na nie popyt. Więc paradoksalnie właśnie ta zawierucha, ta niepewność powoduje, że obligacje amerykańskie stają się ponownie atrakcyjne, rentowność się obniża i koszty obsługi długu dla Trumpa maleją. Także no, teoretycznie majstersztyk. <laughs>
Zacytowałeś Szekspira, choć to szaleństwo, lecz jest w nim metoda. Hamlet.
A ja się zastanawiam i tak już odchodząc od literatury i patrząc przyziemnie nie na litery, nie na mądre cytaty, ale na liczby i na wykresy. Zastanawiam się, czy te prognozy, które rysowaliśmy nawet tydzień temu, że ta hossa na polskiej giełdzie, na europejskich giełdach może potrwać nawet gdzieś tam do maja. Czy dzisiaj po tych wydarzeniach z piątku, po tych wydarzeniach z tej nocy, czy my musimy wprowadzić jakąś korektę do tej prognozy, do tych nadziei i czy nam się rysuje nie korekta, a głębsza zmiana trendu?
Ja uważam, że jednak jest to naturalna korekta, te wprowadzenie ceł, ta kłótnia, moim zdaniem z punktu widzenia polskich inwestorów, tutaj polskich odbiorców, to ta kłótnia jest większym takim zagrożeniem, ale moim zdaniem tylko od strony psychologicznej i medialnej.
Mhm.
Natomiast de facto Ameryka spada po nałożeniu ceł, jednak tutaj Amerykanie się przestraszyli. I ja bym powiedział tak. Po pierwsze, bessa nigdy nie zaczyna się z powodów, o których wszyscy wcześniej wiedzieli, prawda? To tak samo było w przypadku problemów krajów PIGS, kiedy pamiętasz, Grecja bankrutowała, miała wejść, to wszyscy o tym wiedzieli, każdy mógł sobie przeliczyć teraz, szczególnie jak jest sztuczna inteligencja, można ją było wcześniej zaprzęc, czyli JP Morgan, Goldman, wiesz, nasze banki zaprzęgły sobie ją, policzyły, jaki będzie wpływ tych ceł, uwzględniły to w swoich modelach ekonomicznych, w swoich DCF-ach spółek i wszystko jest wiadomo, także tutaj nie ma żadnego trupa z szafy, nie ma jakiegoś czarnego łabędzia, bo to o tym wiedzieliśmy i uważam, że ten spadek w drugiej połowie ubiegłego roku pod Trumpa to w dużej mierze zdyskontował to wszystko.
Mhm, tak.
Spadek w Polsce głównie, na polskiej giełdzie, na chińskiej, na emerging markets. I teraz w momencie realizacji tych najgorszych informacji rynek już tak bardzo być może nie będzie spadał, także uważam, że jest to taki naturalny pretekst, może nie pretekst, ale no taki wyzwalacz tej korekty i moim zdaniem po mocnych wzrostach z początku tego roku należy się wręcz korekta i myślę, że hossa będzie kontynuowana tradycyjnie do maja, czyli dopiero sell in May and go away, właśnie po dobrych, paradoksalnie po dobrych wiadomościach. Póki jest strach, pamiętaj, Marek, że strach, ja to często powtarzam, strach jest najlepszym przyjacielem inwestora. Ja też czasami mam z tym problem wciąż po 25 latach, ale no to się sprawdza idealnie. Kiedy się najbardziej boimy, to najczęściej jest to dołek, jest to koniec korekty i można spodziewać się wzrostów. Jak jesteśmy w euforii, wydzielają się endorfiny, wszystko się wydaje super i perspektywy są dobre, to najczęściej zbiega się to ze szczytami. Także uważam, że rynek będzie się wspinał po klasycznej ścianie strachu, a dopiero jak się będzie wydawało, że wychodzimy z tego lasu, to To może być sroga korekta ku zdziwieniu właśnie tych, co wejdą na szczycie za kilka miesięcy.
Cenna rada, mówi się też, że strach ma wielkie oczy, ale ty wspomniałeś o tym, że tu czarnego łabędzia nie widać, ale ja sobie przeanalizowałem kilka wypowiedzi ze Stanów Zjednoczonych, mój drogi, i okazuje się, że tutaj niektórzy analitycy powiedzieli, że czarny łabędź się wypłynął pierwszy w tym roku w Białym Domu, w piątek właśnie, bo odwrócenie się Stanów Zjednoczonych od Europy to jest sytuacja bez precedensu i musimy sobie z tym jakoś poradzić. Inni z kolei mówią, że nie widzą czarnego łabędzia, ale widzą, i teraz takie uwaga, modne ostatnio słowo, rozmawialiśmy o nim tuż przed nagraniem, czy wyrażenie wake up call, czyli taki budzik, który ma obudzić Europę. Europo, weź się w garść, weź się do roboty, bo już na Stany Zjednoczone nie możesz liczyć. Czy jest szansa według Ciebie, że z tej całej sytuacji gospodarczo, rynkowo wyjdziemy nie poobijani, ale po prostu silniejsi?
Ja uważam, że tutaj było dużo emocji, jeżeli chodzi o tą całą awanturę, to myślę, że tak ludzie się stali trochę delikatni w ostatnich latach, prawda? Bo o ile publicznie, no to zawsze ta dyplomacja jest przedstawiana, to jest taka gra, że tutaj klepiemy się po plecach i nikt nikogo nie obraża, to na prywatnych spotkaniach założę się, że dochodziło do takich kłótni. I tu w Unii Europejskiej przecież wspomniałem ten problem, ten kryzys krajów PIGS, kiedy trzaskali drzwiami premierzy Grecji, chcieli wychodzić, Tusk ich tam <laughs> gdzieś tam łapał na korytarzu i błagał, żeby wracali do rozmów, obrażanie się, szantaże i tak dalej. To jest naturalne w polityce, tylko za zamkniętymi drzwiami. A teraz moim zdaniem też social media bardzo dużo powodują takich napięć, no bo przypomnijmy, że obrażany był Zełenski wcześniej, prawda, więc też psychika mu mogła tąpnąć, nazwał go przecież Trump dyktatorem, tam sugerował, że ma tylko 4% poparcia, więc generalnie ja uważam, że tutaj trochę po obu stronach była wina, nie powinno się publicznie dyskutować o tak ważnych kwestiach, ale ja bym nie przesadzał, no to była taka męska wymiana zdań samców alfa, co by nie mówić, zdenerwowanych, bo jeszcze przed lunchem, to też był błąd, że taka konferencja powinna być już po jedzeniu, bo wtedy troszeczkę w lepszych nastrojach <laughs> jesteśmy zawsze.
Mhm.
A jak głodny jest taki, szczególnie samiec alfa, wiesz, wilk jest głodny, to zły.
Owszem.
To tutaj kolejny cytat jakiś tam z bajek, jeszcze pamiętamy z dzieciństwa. Natomiast Europa dostała tutaj taki sygnał, żeby wziąć się do roboty, bo ja tutaj jeszcze przed nagraniem mówiłem, że dotychczas to czy Biden, czy Obama, no to traktowali Europę jak matka, prawda?
Mhm.
Troszeczkę jak taka rozpieszczająca matka, wszystko jest okej, głaskanie po główce i tak dalej, a pojawił się surowy ojciec, okej, no on bije, tak, krzyczy.
Który w dodatku alimentów nie chce płacić.
Tak, krzyczy, chce bić, tak, tutaj siłowo chce rozwiązywać konflikty, no ale no, tak to jest, no, mamy ten czynnik, wiesz, Wenus, Mars i tutaj trzeba z tym się pogodzić i dostosować się do zmieniającej się sytuacji. No nie możemy tylko się łudzić, że każdy będzie dla nas matką, tak jak nasz papież <laughs> kiedyś, no niestety. Nie każdy nas rozpieszcza i tutaj trzeba się wziąć do roboty, też samemu mobilizować i moim zdaniem jest to najlepsza rzecz, jaka mogła się przytrafić Unii Europejskiej i Europie w szczególności, również Wielkiej Brytanii moim zdaniem, tak, bo tutaj widzimy też taką chęć jakby powrotu Wielkiej Brytanii do Europy, tak mi się wydaje i uważam, że nowy premier tutaj zasługuje na uznanie, jest takim, można powiedzieć, chyba teraz wyrasta na rolę lidera tej koalicji przeciwko Rosji.
No tak, możemy tutaj stosować wiele mniej lub bardziej udanych porównań, ale na pewno one jakoś tam obrazują to, co dzieje się w polityce międzynarodowej. Ale uwaga, przejdźmy znowu do liczb, bo one nie kłamią. Unia Europejska zapowiada taką mobilizację finansową, jeżeli chodzi o obronę, i pojawiają się przeróżne kwoty. Pojawia się nawet kwota 800 miliardów euro na obronę. Wiesz, ja mam zawsze taki sygnał, kiedy pojawiają się w grze duże pieniądze. To tak samo jak się pojawiają duże pieniądze, nie wiem, z KPO. To zawsze to jest sygnał, że ktoś na tym zarobi. Tutaj mamy informację 800 miliardów euro. Wiemy doskonale, co się dzieje chociażby z niemieckim Rheinmetallem, który ciągnie DAX do góry bardzo wyraźnie. Więc pytanie do ciebie, czy nie masz wrażenia, że faktycznie dochodzimy do też takiej ogromnej szansy, jeżeli chodzi o te wszystkie branże związane z przemysłem ciężkim, który był traktowany przez polityków po macoszemu przez ostatnie lata. Jeżeli mówimy o zbrojeniówce, która nagle okazało się, że jest bardzo potrzebna nam wszystkim. No i o tych wszystkich innych gałęziach gospodarki, od logistyki poprzez różnego rodzaju dobra, które w konfrontacji, miejmy nadzieję, że do niej nigdy nie dojdzie, ale mogą okazać się potrzebne.
Tak, tutaj poruszyłeś bardzo ciekawy wątek, no bo jednak jest to gigantyczna stymulacja dla europejskiej gospodarki, te plany zbrojeń. Nie bez powodu mówi się, że wojna nakręca gospodarkę i tutaj tak paradoksalnie można powiedzieć, że troszeczkę niehumanitarnie się wypowiem, ale dla Europy jest na rękę teraz, żeby ta wojna trwała jak najdłużej, no bo będą te stymulacje trwały i trwały. Będzie to takie uzasadnienie pompowania gospodarek, podobne jak w przypadku COVID-a, prawda? I banki centralne będą mogły luzować.
Ale wiesz, tak, ale to jest straszna oczywiście kalkulacja, ale ja mam wrażenie, że nawet jeżeli ta wojna się zakończy, my jesteśmy już na tak rozgrzanej ziemi, to jednak będziemy z niepokojem cały czas patrzyli na wschód i ta stymulacja może trwać nawet po zakończeniu wojny u naszego wschodniego sąsiada.
Dokładnie tak, tutaj masz rację, ale jednak umówmy się szczerze, już nie będzie aż takiego uzasadnienia. Może mogą się zmienić rządy w Europie, bardziej gołębie, bardziej pojednawcze z Rosją, które mogą wstrzymać te zbrojenia. Tego bym się obawiał, jeżeli nie będzie właśnie takiego straszaka w postaci właśnie tej trwającej wojny. Natomiast ja bym absolutnie nie obawiał się Rosji, która ma problem z przełamaniem frontu na Ukrainie, nie może zdobyć Pokrowska od kilku miesięcy, a już eksperci geopolityczni właściwie skazali na porażkę ten Pokrowsk. I tutaj jeżeli Rosja wręcz nie umie obronić własnego terytorium, no bo przypominam, że w Kursku cały czas są żołnierze ukraińscy i opanowali spore terytorium Ukrainy, no to nie widzę szansy, żeby Rosja była w stanie zagrozić jakiemukolwiek państwu, które ma zmodernizowaną armię, które ma wsparcie NATO i sojuszników. Nawet nie mówię o tych amerykańskich, ale europejskich.
Albercie, jeszcze tak na koniec zerknijmy na rynek walutowy. Euro w tej chwili, tak jak rozmawiamy, wyceniane jest na 4 zł 16 groszy. Dolar, uwaga, wczoraj były jeszcze 4 zł, dzisiaj mamy 3,95. No złoty trzyma się mocno w tym całym zamieszaniu, mimo wszystko.
Tak. Tak, ja bym powiedział tak, że Polska, Chiny, emerging markets generalnie to mogą się okazać taką bezpieczną przystanią, bo tutaj się zbiegły całe to zamieszanie geopolityczne z Trumpem się zbiega z moim zdaniem przegrzaniem na rynku nowoczesnych technologii w Stanach Zjednoczonych. Te big techy już naprawdę powinny odpocząć, one mają jakieś kosmiczne wyceny na czele z Nvidią. I uważam, że inwestorzy teraz będą się rozglądali za firmami produkcyjnymi i za finansowymi. No, banki u nas zapraszamy, polska <laughs> giełda WIG20 bankami stoi. Ja wiem, że strategzy Wall Street preferują banki teraz i produkcyjne. A Amerykanie mają problem z tym, że u siebie na Wall Street nie mają dobrych firm produkcyjnych, no bo wszystko przenieśli do Chin, do Turcji, do Wietnamu, do Polski chociażby, tak, do innych krajów, więc oni nic nie produkują ciekawego u siebie, nie mają dobrych budowlanych zbyt dużo, a polska produkcja stoi i zapraszamy. PMI w Polsce już powyżej 50, nasza budowlanka, właśnie wspomniane KPO wchodzi, CPK zaczyna się budować, więc trzeba się koncentrować nie na jakichś obietnicach za kilka lat, że tam Nvidia spowoduje rewolucję technologiczną, bo to już było grane, tylko co tu i teraz, które spółki mają przychody, jakie zyski i które wypłacają dywidendy. I to są banki, to jest polska budowlanka na przykład. Także myślę, że Polska może być przykładem takiego kraju brick and mortar, wiesz, gdzie jest mało technologii nowoczesnych, ale jest dużo takiej starej, dobrej produkcji po prostu w starym, XIX-wiecznym stylu. Trump tak lubi, tak, żeby to dymiło, kopciło, tak, żeby, wiesz, taki huk był tych maszyn pracujących, także <laughs> wracamy do XIX wieku, Polska może być liderem takiego podejścia.
No dobrze, i tutaj stawiamy kropkę, ale umówmy się, że za tydzień po raz kolejny spojrzymy na rozgrzaną gospodarkę, tylko nie wiem, w którą stronę to wszystko będzie zmierzało i jak za tydzień będą wyglądały rynki, jak będzie za tydzień wyglądał WIG, w jakich nastrojach będziemy rozmawiać, no i przede wszystkim jakie kolejne sensacje, oby jak najmniej, nadeszły do nas z Waszyngtonu, chociaż ja jestem zwolennikiem, że jeżeli już jakieś sensacyjne wieści mają się pojawić, to niech one będą optymistyczne. Albert Rokicki, Longterm.pl był moim i Państwa gościem. Albercie, bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
Również wielkie dzięki z inwestorskim pozdrowieniem.
Z inwestorskim pozdrowieniem oczywiście Albert Rokicki, bardzo Ci dziękuję. A ja tylko przypomnę, że więcej informacji na temat tego, co dzieje się w geopolityce, ale także tego, co dzieje się w gospodarce w telewizji biznesowej.pl. Serdecznie zachęcamy do śledzenia naszych kolejnych programów. Bądźcie z nami. Do zobaczenia.